W dzisiejszej Ewangelii mamy rozmowę Jezusa z arcykapłanami i starszymi ludu. Oni pytają, jakim prawem to czynisz? Chodzi też o nauczanie. Kto ci dał tę władzę? Jezus nie odpowiada im wprost na pytanie. Dlaczego? Dlatego, że oni są żądni tej wiedzy. Jezus prawdopodobnie wysnuwa taki wniosek, wyczuł ich, że mogą też to w zły sposób wykorzystać, że nie należy im się ta prawda, ponieważ mogą tego nie uszanować, mają złe intencje. Oni chcą wiedzieć, a nie słuchać. Nie mają w sobie ufności, nie mają w sobie wiary. By przyjmować prawdę, a Jezus jest prawdą, jak mówi w swojej Ewangelii, to potrzebujemy wiary. A żeby wierzyć, potrzebujemy pokory. I tutaj uczonym, arcykapłanom, starszym ludu brakowało tej ufności i wiary. Jesteśmy, można powiedzieć, już w drugiej połowie Adwentu. Wkroczyliśmy w trzeci tydzień. Można się zastanowić, czy biorąc udział w różnego rodzaju praktykach, które pokazują, jak wierzymy, można zadać sobie takie pytanie, czy ja robię coś mechanicznie, czy też nawet słuchając lekcji w kościele, Ewangelii, kazań, przyjmuję wiedzę, czy to karmi moją wiarę? Bo na cóż byłoby nasze praktykowanie, na cóż by było te słuchanie Ewangelii, kazań, homilii, gdybyśmy nie robili z tego duchowego pożytku, nie współpracowali z tym słowem, które do nas dociera. I to jest dobre pytanie na dziś. Jak współpracuję ze słowem, które niesie prawdę? Prawdę o Bogu, prawdę o mnie, prawdę o życiu naszym na ziemi tutaj. Jezus mówi, przyszedłem na ten świat, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Wiara rodzi się w innym miejscu Pisma Świętego czytamy ze słuchania, a tym, co się słyszy, jest Słowo Boga. Najważniejsze jest to, Jak słuchamy? Czy przyjmujemy życie w obfitości? Czy nasze słuchanie jest też taką zgodą i decyzją, przyjmuję to wszystko, co Bóg chce mi dać w Słowie. Nie traktuję też słowa wybiórczo. Czy chcę całkowicie poznać prawdę? Czy jestem może jak ci, którzy dzisiaj chcieli się czegoś dowiedzieć, by mieć po prostu jakąś wiedzę i no jeszcze właśnie może źle ją wykorzystać. Kto ci dał tę władzę? Powiedz no nam. Duchu Święty, dzisiaj, w ten poniedziałek adwentowy, w trzecim tygodniu Adwentu, chcemy Cię prosić, abyśmy dobrze wykorzystali ten czas naszych ćwiczeń duchowych adwentowych, kazań, rorat, modlitwy wytężonej, wsłuchiwania się w słowo, umartwień, postanowień. Niech to wszystko służy nam ku temu, abyśmy wzmacniali swoją wiarę, pielęgnowali nadzieję i doskonalili w sobie miłość. Niech dotrze do nas przesłanie tej Ewangelii, że jeżeli chcemy prawdy, to potrzebujemy wiary i ufności. A jeżeli chcemy wiary i ufności, to potrzebujemy też pokory. Pomóż nam stanąć, Duchu Święty, w pokorze. Może nawet bić się w piersi i powiedzieć: tyle razy słuchałem, a nie usłyszałem, bo brakowało mi wiary i pokory. Duchu Święty, pomóż nam chodzić z tym pytaniem: jak słucham? Czy mam w sobie wiarę, by słuchać? Amen. Co zamierzasz, bracie, siostro, zrobić właśnie z tą nauką płynącą z dzisiejszej Ewangelii? Może warto by było chodzić z jakimś wątkiem z nauczania, ze Słowa Bożego, które ostatnio usłyszałeś. Niech to pracuje w tobie. Pozwól usłyszeć to słowo, które słuchasz. Usłyszeć. Jeżeli masz takie słowo i chciałbyś się nim podzielić, umieść to w komentarzu. Życzę Wam pięknego, błogosławionego poniedziałku. Like, subskrypcja i zapraszam do zrzutki. Szczególnie apeluję do tych, którzy by chcieli, a jeszcze może nie złożyli ofiary, albo mają ochotę komuś przesłać informację o tej zrzutce. Z serca dziękuję za każdą ofiarę i z radością chcę powiedzieć, że już osiągnęliśmy ten pułap 18 tysięcy, gdzie to jest dla mnie też taka informacja, że można już rozglądać się za kupnem Nord Stage pianina.
Ale poczekamy, bo może rzeczywiście wyjdzie nowy model z nowym rokiem. Zobaczymy. To tyle. Do zobaczenia. Błogosławionego poniedziałku.